Witam Cię bardzo serdecznie. Zaraz przejdziemy do Twojego czytania, ale na wstępie chciałabym powiedzieć kilka rzeczy. Po pierwsze, te czytania powinnam wykonać już tydzień wcześniej, ale ponieważ jestem w podróży, po prostu przeziębiłam się i potrzebowałam kilka dni, żeby się trochę podleczyć. A teraz jest już dużo lepiej, ale myślę, że te czytania będą dosyć krótkie. Po drugie, mam nadzieję, że te ustawienia są poprawne i będzie wszystko dobrze widać. Może być również słychać pewnego rodzaju hałas, dźwięki, które dobiegają z zewnątrz. No niestety nie jestem w stanie wyciszyć tych dźwięków, a więc za te wszelkie niedogodności przepraszam i zapraszam Cię już do Twojego czytania. Wykonamy teraz czytanie dla osób spod znaku bliźniąt. Zaczynamy od kart wprowadzających. <clears throat> Osoby spod znaku bliźniąt. Pierwsza karta wskazująca na Twoją aktualną energię, teraźniejszą. Jest to dom astrologiczny 11, a więc związany z marzeniem jakimś, które masz, jak również z przyjaciółmi, czy takimi osobami, jak przyjaciele, jakieś takie społeczność, z którą masz, czujesz więź. Te wszystkie kontakty, wspólne jakieś spotkania, relacje z osobami z jakiejś twojej grupy. Właśnie takiemu może to wiązać się z social media również, przyjaciele. Ale jest to karta również szczęścia, spełnienia marzenia jakiegoś. Jeszcze jedna karta. Twoje marzenie może się teraz spełnić. I Mars. Jest to właśnie nasza fizyczna energia, siła woli. Ta chęć do realizowania, do działania, realizowania jakiegoś przedsięwzięcia, marzenia. Jakby jesteś tą osobą, która inicjuje różne działania, czy w grupie, w społeczności. Masz tą energię, wręcz fizycznie aż promienieje z ciebie ta energia właśnie, taki pociąg, działanie, siła.
Właśnie takie poczucie dążenia do sprawiedliwości, prawda? Wykorzystywanie swojej siły woli do realizowania różnych rzeczy właśnie, które pragniesz, które są twoim marzeniem w tym świecie fizycznym, materialnym. Trzy karty z tej talii wyroczni. Pierwsza karta jest to karta bratnich dusz, więc może to chodzić o też jakąś konkretną osobę w twoim życiu, z którą czujesz więź. Kolejna karta, wymienianie się prezentami, więc może chodzić tutaj o właśnie jakieś twoje relacje. Bardzo piękne relacje. Wydaje mi się, że chodzi o jakieś takie wręcz, może tutaj ktoś chce w jakiś sposób obdarować cię czymś. I ta relacja z tą osobą będzie twoim spełnieniem twojego marzenia. Wymienianie się właśnie tą energią, prawda? Będzie współmierne dawanie, otrzymywania energii, miłości, prawda, czy opieki, czy wsparcia, czy wręcz może jakiś fizyczny podarunek. Jeszcze jedna karta. Że może to będzie jakaś niespodzianka, prawda? Czegoś, coś, czego nie oczekujesz, nie spodziewasz się. I kolejna karta jest to regeneracja. A więc tutaj to wydarzenie to coś spowoduje, że nabierzesz tej siły właśnie do działania. Wręcz fizycznie będziesz czuła tą energię do robienia różnych rzeczy właśnie, prawda? Ta regeneracja sił. Wyjaśnimy to bardziej kartami tarota. Jakie jest wyzwanie w tym wszystkim dla ciebie? Wyzwanie. Karta, która wypadła, jest to czwórka mieczy, a więc ta regeneracja, jakby moment na taką refleksję, zastanowienie się, uświadomienie sobie rzeczy z przeszłości, które nie sprzyjały, nie były wspierające. Też moment takiego przygotowywania się wręcz czy takiej rehabilitacji wewnętrznej, jak i zewnętrznej do tego, co ma nastąpić. To jest ten jakby twój challenge, że ty musisz właśnie wziąć ten moment na odosobnienie, uświadomienie sobie czegoś z przeszłości Taką autorefleksję i przygotowanie się na coś nowego. Ale musi być jakby ta chwila na sprocesowanie tego wszystkiego, na taki aha moment, prawda? Kiedy różne rzeczy z przeszłości zaczynają mieć sens. Challenge'em jest również siódemka kielichów, a więc to, abyśmy byli czujni i umieli odróżnić, co jest prawdą, a co nie, co jest iluzją zewnętrzną w tym świecie fizycznym. Jak również to jest ta pokusy, różne pokusy, które mamy i wydaje mi się, że te różne challenge, wyzwania, które mamy w życiu, jakieś takie cierpienie, które czujemy, to jest powiązane, dlaczego cierpimy? Kiedyś tak zastanowimy, z czym jest związane cierpienie. Z naszymi pragnieniami, prawda? Z tymi pragnieniami, które mamy. I często musimy się zastanowić, czy to pragnienie rzeczywiście jest dla nas wspierające, czy nie, czy naprawdę tego chcemy. I często właśnie mamy te pragnienia w momencie, kiedy jesteśmy osłabieni, kiedy na przykład, prawda, jesteśmy w czasie tej regeneracji, odnawiamy swoją energię. Dlatego ten moment z takiego refleksji, autorefleksji jest potrzebny, aby wiedzieć, że często różne rzeczy są nam oferowane, jakieś mamy opcje i w momentach, kiedy naprawdę czegoś potrzebujemy, mamy to pragnienie, ale wtedy trzeba zastanowić, czy na pewno ta opcja, oferta jest prawdziwa, jest autentyczna. I to wyzwanie jest właśnie, aby umieć to odróżnić. Bo to jest tak jakby twoja trochę, że jesteś confused, troszeczkę masz jakąś taką niepewność. I tą niepewność odzyskać poprzez ten moment tej wewnętrznej autorefleksji. Jeszcze jedna karta, chodzi o to wyzwanie. Może chodzi o konkretny właśnie jakiś podarunek, ofertę od konkretnej osoby. Jeszcze jedna karta. I jest to paź mieczy. I to jest wskazanie, jeśli chodzi o to wyzwanie, aby mieć tą autorefleksję, że jesteś niepewny, niepewna, po prostu być jak detektyw, szukać informacji, wyszukiwać. Prawda, teraz mamy ogromne możliwości o internet, czy jacyś doradcy. Ty jesteś tą osobą teraz, która ma być jak taki ktoś, kto szuka szczegółów, doucza się, wyszukuje się, czyta dokładnie różne informacje, umowy, kontrakty.
Czy właśnie obserwuję kogoś pod względem jaki on ktoś naprawdę jest, prawda? Bo też może chodzić, prawda, o jakąś osobę konkretną. I ty na przykład zastanawiasz się, prawda? Więc nie wiesz, czy zaangażować się, czy nie. I ważne jest, aby jednak jakby sięgnąć dalej, głębiej. Jakby za kulisy tego wszystkiego jeszcze. Być może dać sobie czas, prawda? Wyjaśnijmy teraz jeszcze, jaki jest potencjał. Jaki jest potencjał tej znajomości, czy tej oferty. <clears throat> Ale na pewno jest jakaś potrzebna regeneracja, chwila na taką, by odejście na chwilę i doszukanie jakichś więcej może informacji. Jeżeli czujesz niepewność wewnętrznie, to warto jest po prostu dać sobie jeszcze chwilę. Jaki jest potencjał? Potencjał właśnie tej znajomości, prawda? Bratnie duszy. Gwiazda, więc znowu to jest to spełnienie marzenia, prawda? Powrót do równowagi, harmonii, emocjonalna równowaga, jak również znalezienie swojej ścieżki, swojego celu w życiu. Sprawdźmy jeszcze kolejna karta. Rycerz. Rycerz monet. I jest to ósemka kielichów. Więc potencjał jest to zdecydowanie odzyskiwanie siły, powstawanie, prawda, ta regeneracja. Jest to, będzie jakby możliwość spełnienia swojego marzenia, ale właśnie będzie to tak jakby też związane z jakimś planowaniem, z sprawdzeniem różnych opcji, prawda, z regeneracją, odzyskiwaniem tej siły i tą autorefleksją. I będzie to jakby związane też z odejściem jakichś miejsca, odejściem od czegoś, sytuacji, miejsc, które były przez dłuższy czas twoim jakimś takim właśnie czy miejscem, gdzie właśnie było to jakby ukształtowane Ukształtowałaś się w jakimś miejscu i będzie konieczność odejścia od czegoś, czy jakiegoś stylu życia, czy środowiska może, osób może jakichś takich, które też miały negatywny wpływ na ciebie. I na pewno właśnie ta zmiana, odejście w stronę jakiegoś swojego wyższego celu, znalezienie tego celu, prawda, te ścieżki, tak jakbyś teraz miała właśnie się zapytać, wręcz tak jakby wewnętrznie, co jest moją ścieżką. Proszę o wskazówki, abym została poprowadzona w stronę mojego przeznaczenia, mojej ścieżki, mojego spełnienia w życiu, tego, co mam robić. I to jakby będzie ci dane, to będziesz kierowana, będziesz miała tą gwiazdę, za którą będziesz mógł podążać w stronę tego osiągnięcia tego marzenia. I czy będzie to wiązało z jakąś konkretną osobą, prawda, czy konkretną jakąś ofertą, będziesz wiedziała. Będziesz wewnętrznie wiedziała, że to jest dla ciebie. Myślę, że na tym zakończę. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia. Jeżeli to oglądasz, to znaczy, że obejrzałeś to czytanie do końca. I jestem Ci za to bardzo wdzięczna. W ramach podziękowania ogłaszam konkurs. Pytanie brzmi, gdzie jestem? W jakim kraju, mieście i jak nazywa się most, na którym stoję? Kto pierwszy zgadnie, wygrywa prywatne czytanie ze mną. Szczegóły czytania ustalę ze zwycięzcą. Odpowiedź proszę wysłać na e-mail widoczny na ekranie.